Cześć, dzisiaj pokażę Wam kolejną odsłonę opóźnionego załączania kolumn. Znalazłem taki oto zestawik. Na początku najpierw pokażę Wam może, jak to wygląda w rzeczywistości. Naprawdę maleńkie, po prostu maciupcie. I tutaj jest, że tak powiem, tego zestawu plus. Po pierwsze, zestaw jest na przekaźniku Omrona, czyli to jest jeden z plusów. Obciążalność przekaźnika to jest około 5 A, jeśli dobrze widzę, przy 250 V napięcia zmiennego i 5 A przy 30 V napięcia stałego. Układ bardzo fajnie zaprojektowany. Zobaczcie. Mamy prawy głośnik, podłączamy tu, bezpośrednio przez styk przekaźnika idzie i wychodzi na prawy głośnik. Czyli może inaczej. Sygnał z prawego kanału wchodzi tędy i wychodzi na prawy głośnik. Analogicznie jest z lewym sygnałem i wyjściem na lewy głośnik. Co w tym układzie jest takiego fajnego? Po pierwsze, jest wykonany na chyba jednym z lepszych układów scalonych, które są kompletnym zabezpieczeniem głośnikowym. Jest to układ, no zresztą pokażę Wam tutaj, będzie prościej. Mikro PC 1237. O, tak to wygląda. Zobaczmy, jak sobie poradzi. I jeszcze końcówka HA. Kurczę. No ten telefon naprawdę jest zarąbisty. Cóż to ten układ posiada? Po pierwsze, dzięki temu opóźnionemu załączaniu głośników mamy możliwość oczywiście załączenia głośników po interwale czasowym określonym przez kombinację elementów zastosowanych w tym tak zwanym kicie. <clears throat> Z noty katalogowej układu scalonego możemy sobie bez problemu tą zwłokę czasową regulować poprzez wymianę kilku elementów, więc to jest jakby pierwsza zaleta. Druga zaleta to jest taka, że ten układ przy okazji, oczywiście przy wyłączeniu zasilania, styki przekaźnika natychmiast się rozwierają, bo zostanie zdjęte z nich napięcie zasilania, czyli nie mamy też trzasku w głośnikach i momentalnie jest cisza.
I najważniejsza zaleta tego układu jest to zabezpieczenie przed pojawieniem się napięcia stałego na wyjściu głośnikowym. Może żeby nie wkurzać tym ekranem, bo przyznam szczerze, mnie to strasznie irytuje, taki migający obraz. Zrobimy sobie zmianę sceny i pokażę Wam, jak to wygląda. Tak się zastanawiam, czy ten mój sprzęt ma możliwość zrobienia zbliżenia. No wybaczcie, że się będę na żywo bawił, ale jak widać jest możliwość. Nie wiem, czy nie wejdą jakieś artefakty. Użyłem zoomu cyfrowego. Zobaczymy. Razy 1,7. Ok, więc kit oczywiście z jedynej słusznej strony na AliExpressie został zamówiony. Płytka wygląda mniej więcej tak. Tak się zastanawiam, czy mam jakąś linijkę, no ale niestety jak na złość nie mam nic. Ale tam były wymiary wcześniej podane na jednym z ekranów, więc musicie mi uwierzyć, że to jest naprawdę, naprawdę bardzo małe. Zresztą zaraz mogę tutaj przyłożyć do jakiejś płytki innej z Radmora, do głowicy chociażby, żeby mieć porównanie. No naprawdę jest to malutka płytka. I tu jest jej zaleta z jednej strony, z drugiej strony niestety jest to też wada tej płytki, dlatego że otwory są tak blisko poprowadzone ścieżek, że trzeba będzie coś wymyślić sensownego, żeby ją po prostu w jakiś sposób zamocować. Mam kilka pomysłów. W momencie, kiedy zostanie taki układ zamontowany, bo w jednym z Radmorów, który do mnie trafił, sobie właściciele zażyczyli montaż opóźnionego załączenia głośników i to jest naprawdę według mnie rewelacyjny układ. Zobaczymy, jak to się będzie sprawować. Więc co dostajemy w kicie? W kicie dostajemy oczywiście płytkę PCB, dostajemy złącza, które są, no widzicie, jednak muszę wrócić do razy 1, bo on w tym momencie ma problem z ostrzeniem. Gdzie ta kamera jest? A, widzicie, już wiem, co zrobiłem. Ustawiłem autofokus w konkretnym punkcie i on będzie mi teraz ostrzył w tym punkcie, w którym mu autofokus ustawiłem. A zobaczmy, czy da się to... Nie no, da się, kurde. Zbliżenia robić rewelacyjne. No ale teraz ja chciałbym wrócić do autofokusa. No i trochę techniki i się człowiek zgubił. No nie jestem w stanie wrócić do No dobra, trudno się mówi. Pracujemy dzisiaj z centralnie ustawionym autofokusem w tym momencie. Ok, więc dostajemy złącza, dostajemy płytkę, dostajemy przekaźnik, który gdzieś mi się zapodział, bo mam kilka takich zestawów. Dostajemy układ scalony, no i oczywiście komplet elementów. Stabilizator 7812. Kolejna zaleta tego układu jest taka, że można go zasilić albo napięciem zmiennym, bezpośrednio z transformatora chociażby w Radmorze, więc nie ma żadnego problemu. Mamy wejście napięcia, mostek prostowniczy, stabilizator i dalej układ jest zasilany. Można też napięcie stałe podać zamiast, jeśli mamy już wystabilizowane, zamiast stabilizatora. Czyli mówiąc krótko, układ jest na tyle prosty, że bardzo łatwo go można modyfikować i w zasadzie do prawie że każdego zastosowania można go zaimplementować. Zamiast tego przekaźnika oczywiście można dać inny, o większej obciążalności, wówczas oczywiście automatycznie możemy zastosować ten układ do większych mocy, do innych typów wzmacniaczy. Co mnie za tym układem, albo co przemówiło do mnie, że zdecydowałem się akurat na tego typu układ? Po pierwsze, Omron. Omron jest to jedna z lepszych firm produkujących przekaźniki. Zresztą tutaj widać, kurde, widzicie, z tym auto, w tym fokusem centralnie teraz będzie problem. Kurde, jak to? Automatyczna ostrość, teraz jest balak. No nie wiem. Nastawy zostały. Patrzę, co do mnie mówi ten nieszczęsny telefon, ale niestety musi zostać tak, jak jest. Więc widać, że te styki są całkiem, całkiem dobrej jakości. Omron, tak jak powiedziałem, robi bardzo dobrze, bardzo dobre przekaźniki, więc to jest jedna z rzeczy, która mnie w tym zestawie urzekła. Druga to prostota, trzecia to wymiary, czwarta rzecz to jest to, że w bardzo prosty sposób można ten układ modyfikować, czyli zmienić sobie opóźnienie, zwłokę czasową i tak dalej, i tak dalej. Minus? Jednak te wymiary są trochę za małe, tak jak powiedziałem wcześniej, gdyby choć trochę to było po 3 mm dosłownie płytka w każdą stronę była większa, wówczas już nie byłoby tego problemu. Zobaczcie, jak tutaj blisko układu jest nóżki kondensatora, jest otwór. Tu będzie problem, żeby coś zmieścić, trzeba będzie dać podkładkę izolującą i dopiero później myśleć nad jakimś przykręceniem. Więc zasadniczo układ bardzo fajny. Będziemy go testować w praktyce. Więc Tak jak pewnie zauważyliście, te kondensatory trochę nie zgadzają się z tymi, które są tutaj wysypane. Nie zgadzają się z tego powodu, z tego względu, że no niestety, o ile rezystory, płytka PCB, stabilizator i inne elementy są, powiedzmy, że akceptowalne, no to kondensatorów nie zamierzam wkładać oryginalnych, tych chińskich, pewnie z najniższej półki, z jakiej <laughs> mogli wybrać, więc zdecydowałem się na kondensatory elektrolityczne, które zazwyczaj stosuję przy naprawach sprzętu audio, wideo, mówiąc krótko. One są trochę większych gabarytów, więc tutaj stoją, że tak powiem, tak jak stoją. Tutaj pewnie zauważyliście, że ten kondensator jest bardzo, bardzo wysoko nad płytką. Jest to celowy zabieg. W momencie, jeśli się zdecyduję na montaż za pomocą tych otworów, to śrubka spokojnie mi się tu zmieści i nie będzie naprężenia, nie będzie naciskać na ten kondensator, więc ona się tutaj zmieści, jednocześnie nie będzie powodowała zwarcia. Oczywiście, jeśli się zdecyduję na inny system montażu, kondensator pójdzie w dół automatycznie, ja go przelutuję, utnę mu nóżki i nie będzie problemu. Także mówię, gdyby to było choć troszkę większe, nie byłoby problemu. Natomiast no mówię, kolejny punkt, który mi tutaj też bardzo pasował, to właśnie to, że te wejścia z wyjściami są naprzeciwko siebie. Zobaczcie, jakie to jest proste, aż dziwne, że wcześniej nie widziałem tego typu rozwiązań, gdzie tam były kombinowane jakieś wejścia z wyjściami, gdzieś tam w jednym szeregu, coś tam, coś tam, a tutaj mamy naprzeciwko siebie wejście, wyjście z układu i nie ma żadnego problemu. Oczywiście punkty masowe są ze sobą na stałe zwarte i tak naprawdę przekaźnik zwiera nam tylko, ma tylko dwa styki zwierno-rozwierne i w tym momencie po jednej parze kolumn jest w stanie przełączyć. Także jeśli kogoś to będzie interesowało, to mogę nawet gdzieś tam linka umieścić pod filmem. Wydaje mi się, że układ jest ciekawy. Czy będzie <laughs> dobrze działał, czy się sprawdzi, to Wam powiem w jednym z kolejnych odcinków, który pewnie dopiero za kilka tygodni powstanie, w momencie, kiedy zacznę te układy montować do Radmorów. Biorąc pod uwagę prostotę, mam nadzieję, że to ruszy od strzała, zresztą raczej nie przewiduję tutaj jakichś problemów. Oczywiście można sobie zobaczyć notę katalogową tego układu i zobaczyć, cóż to Chińczycy wymyślili, natomiast powiem Wam szczerze, że było śmieszniej, do tego kitu nie ma schematów. Nie ma schematów, dlatego że na płytce PCB jest dokładny opis, gdzie który element się znajduje. I to jest w zupełności wystarczające.
Jedna dziwna rzecz, którą tylko zrobili, no to jak to się mówi, lokalizacja układu scalonego. On tutaj przez to, że dałem trochę większe kondensatory, wchodzi na styk i ja bym go dał, zorientował w drugą stronę, więc tu trzeba uważać, żeby odpowiednio nóżka pierwsza, nóżka pierwsza, żeby go zainstalować. Ok, słuchajcie, więc w tym odcinku też będę kończył, nie będę Was zanudzał. Oczywiście jeszcze na zakończenie powiem Wam szczerze, jestem skrzywiony do stosowania tego typu złącz, więc tu wszystkie przewody będą wlutowane na stałe, będą odpowiednio poprowadzone przewody wewnątrz, akurat w tym wypadku Radmora, żeby były z zapasem. Zresztą to widzieliście w jednym z odcinków właśnie o opóźnionym załączaniu kolumn, że układ tak przemyślałem, żeby bez problemu można było demontować tor FM, żeby nic niczemu nie przeszkadzało, nic się nie urwało i tak dalej, i tak dalej. Tu zrobię podobnie. Tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że efekt będzie wystarczająco pozytywny, jeśli można tak powiedzieć, i w tym momencie zadowoli przyszłego właściciela. Jeszcze jedna taka uwaga a propos Radmora. To pozwolicie, że tak na żywca zmienimy. No nie chcę Wam pokazywać tego mojego bałaganu. A może w ten sposób. Nie da się niestety nie pokazać bałaganu, takie życie. Jak sobie radzić bez opóźnionego załączania kolumn? Słuchajcie, kiedyś do wszystkich urządzeń za czasów PRL-u były tak zwane instrukcje obsługi skrócone, gdzie było napisane, że przed tam włączeniem wciśnij taką i taką kombinację klawiszy i tak dalej, i tak dalej. Tu mamy przełącznik kolumn. Przełącznik ma pozycję kolumny A, 0, czyli wyłączone, i kolumny A plus B, czyli plus, przód, tył. Wystarczy, żeby pamiętać, że przed, bo i tak, żeby wyłączyć Radmora, musimy wcisnąć tu wyłącznik. Kurde, chciałem Wam wyłącznik pokazać, ale za dużo z mojego syfu zobaczycie. I tak musimy wyłączyć wyłącznik, więc no jakiż to jest problem, żeby przed wyłączeniem na przykład przełączyć przełącznik na wyboru kolumn na 0. Wyłączamy Radmora, nic nam nie puknie, nic nie zgrzytnie. I tak samo sytuacja, przychodzimy do Radmora, włączamy włącznikiem, przełącznik już był w pozycji 0, Radmor wystartuje, przełączamy na pozycję kolumny A i w tym momencie też tego puknięcia w głośnikach nie będzie. Więc dla tych wszystkich, którzy nie chcą montować opóźnionego załączania kolumn, taka prosta porada, taki tip.
który ja czasami stosuję, czasami nie, natomiast ja już powiem Wam szczerze, nauczyłem się w życiu pewnych zachowań, tak zwanych automatycznych, jak małpa. Mam takie, powiedzmy, odruchy Pawłowa, że zawsze jak zanim włączę jakiś sprzęt grający, to zawsze sprawdzam, czy potencjometr głośności jest na 0. No i w przypadku Radmora akurat z tym, czy przełącznik jest na 0 od kolumn, to nie zawsze pamiętam, mi to jakoś bardzo nie przeszkadza. Natomiast w momencie, kiedy rzeczywiście byśmy mieli podłączone źródło sygnału, gdybyśmy mieli potencjometr w jakimś tam poziomie głośności ustawiony, to można się nieco zdziwić, można czasami nawet kolumny uszkodzić, bądź też sprzęt grający. Więc takie proste, proste przyzwyczajenia są, myślę, że fajne i dla tych wszystkich, którzy nie wiedzieli, że można w ten sposób oszukać układ opóźnionego załączania, to taka porada na koniec. Dobra, słuchajcie, nie zanudzam. Mimo tego, że teraz chyba na tym telefonie będę mógł dużo dłuższe odcinki kręcić, że mam nadzieję, że już pamięci mu nie będzie brakowało, no to myślę, że tak prosty temat i tak został rozciągnięty w czasie w sposób niemiłosierny. Także za kilka odcinków będzie prezentacja układu w działaniu. Zobaczymy rzeczywiście, czy zadziałało tak, jak producent napisał i czy udało się to w jakiś sensowny sposób zamontować. No a to już jak jesteśmy już przy montażu, to już niech tam będzie, że jeszcze Was trochę zanudzę. Więc sposobów jest kilka. Pierwszy sposób: zamontować gdzieś w ten oto sposób. Spokojnie miejsca jest wystarczająco dużo. Zróbmy to tak. To jest pierwszy sposób. Drugi sposób, najprostszy, to będzie montaż odwrotny, czyli w ten sposób. I tutaj przyznam szczerze, to chyba byłoby najlepsze rozwiązanie, bo ponieważ to nie jest ciężkie, myślę, że na tym jednym uchwycie ten układ by wytrzymał. Kolejny sposób to jest taki, że wytnę z laminatu kawałek takiego po prostu, taki prostokąt, z laminatu oczywiście pozbawionego miedzi i bezpośrednio przykręcę tą płytkę do laminatu, a tu używając tych dwóch śrubek, tych dwóch miejsc montażowych, żeby nic nie niszczyć, nic nie ciąć, po prostu tutaj zostanie ten kawałek prostokątnego laminatu położony. Do laminatu zostanie przykręcony układ opóźnionego załączania głośników i zobaczcie, będzie to schludnie, mało miejsca zajmowało, więc myślę, że jest to jakieś rozwiązanie. No mówię, no niestety jest tak dużo tutaj, znaczy tak mało miejsca między otworami, że to trochę komplikuje sprawę, ale myślę, że na przykład te dwa otwory, albo ten i ten po skosie, jeśli zostaną przykręcone w ten sposób po przekątnej, to będzie się trzymać. Także na tą chwilę mam takie przemyślenia, jeśli chodzi o sposób zamontowania tego opóźnionego załączania kolumn. Tutaj jeszcze, widzicie, z krótkiego odcinek zrobił się mega długi. Przez Maćka Mokrosa robione opóźnione załączania kolumn były w ten sposób montowane. Te płytki były trochę większe, też jest to bardzo dobry sposób, aczkolwiek tak powiem Wam szczerze, staram się unikać koło transformatora, żeby tak, wiadomo, 50 Hz, dosyć duża indukcyjność, żeby prowadzić przewody, chociaż w sumie do przewodów głośnikowych nie jest daleko, no ale jednak jakieś mam takie obawy, żeby umieszczać to aż tak blisko transformatora sieciowego, choć to miejsce jest rzeczywiście, powiem Wam szczerze, wymarzonym miejscem, bo tutaj nawet przy tej płytce no nic nie haczy, nic nie blokuje nam tutaj możliwości do serwisowania, wtedy można całą ramkę FM-u wyjąć bez żadnego problemu. Także temat do przemyślenia. Tak się zastanawiam jeszcze na szybko, czy gdzieś indziej takie miejsce by było optymalne. Jest jeszcze jedno miejsce, to już też kiedyś montowałem, chyba nawet był film, ale to dlatego, że właściciel po prostu użył otwory. Jeśli dobrze pamiętam, to chyba gdzieś albo tu, albo tu, gdzieś tam płytka była zamontowana, ale to już tak jak mówię, dlatego, że właściciel wywiercił otwory, więc kiedyś też w ten sposób udało mi się popełnić montaż opóźnionego załączania kolumn. Oczywiście przewody były tak poprowadzone, że można było zdemontować tor. Ja Wam pokazuję, a nie wiem, czy to widać. Więc przewody były tak poprowadzone, żeby był możliwy serwis radioodbiornika. No dobra, słuchajcie, nagadałem się. No i myślę, że w tym odcinku o takim prostym układzie 21 <laughs> minut paplaniny to wystarczy. No cóż, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Tak jak zawsze pod tym odcinkiem będzie adres mailowy, jeśli ktoś ma jakieś pytania, piszcie, aczkolwiek tak jak wielokrotnie mówię, musicie się uzbroić w cierpliwość. Mam bardzo, bardzo dużo zapytań dziennie i nie zawsze jestem w stanie na wszystkie odpowiadać w miarę sensownie. Czasami mija kilka dni, czasami gdzieś tam jakiś mail ucieknie, więc też ktoś może nie dostać odpowiedzi, nie obrażajcie się, jestem tylko człowiekiem, natomiast uwierzcie mi, że od pytań typu dziękuję za kanał, poprzez jakieś powiedzmy mniej ciekawe sformułowania, choć tych jest naprawdę praktycznie prawie w ogóle, ale bardzo dużo dostaję zapytań, jeśli chodzi o porady serwisowe. Mam jakąś tam wiedzę, ale nie zawsze jestem w stanie dobrze doradzić. Poza tym są pewne rzeczy, które są subiektywne i nie zawsze mogę się sprawdzić w roli jakiegoś tam podpowiadającego, więc tutaj też musicie mi to wybaczyć, bo czasami jest tak, że ludzie zadają konkretne pytania, a to tak jak powiedziałem, pewne rzeczy zależą od bardzo, bardzo wielu czynników, których ja nie jestem w stanie, że tak powiem, poznać, będąc aż tak daleko od Was. No ale dobra, nieważne. W każdym razie kończymy, bo <laughs> w końcu nie skończę tego odcinka. Dobra, słuchajcie. <laughs> Śmieję się sam z siebie. Kończymy. Trzymajcie się, cześć.